W dzisiejszym filmie sprawdzimy jedną z najtańszych gitar typu semi-hollow od marki Ibanez, czyli model A S pięćdziesiąt trzy. Zaczynamy. Cześć wszystkim, witajcie na moim kanale, nazywam się Dawid i dzisiaj pokażę wam gitarę, którą osobiście bardzo lubię, czyli Ibaneza A S pięćdziesiąt trzy. Myślę, że jest to jedna z najlepszych gitar typu semi-hollow, które w ogóle można znaleźć z tej półki cenowej. Zanim zaczniemy, mam dla was krótkie ogłoszenie. Otóż na Instagramie mojego zespołu The Coastline robimy mały konkurs świąteczny. Do wygrania jest kilka fajnych kubków, więc jeśli chcielibyście wziąć udział, serdecznie was zapraszam. W opisie filmu zostawię link, na który możecie wejść, wszystko tam będzie wyjaśnione, ale musicie się śpieszyć, bo konkurs trwa tylko do jutra. Dobra, wracając do Ibaneza. Ten konkretny model kupiłem około rok temu, więc miałem sporo czasu i okazji, żeby ją sobie potestować. Najpierw sobie o niej pogadamy, a potem ją podłączymy i zobaczycie, jak brzmi. Ibanez A S pięćdziesiąt trzy to najtańsza gitara elektryczna z serii Artcore. Jej koszt to około tysiąc czterysta złotych, chociaż oczywiście da się ją znaleźć taniej, jeśli chodzi o modele używane. W porównaniu z droższymi modelami z tej serii, takimi jak A S siedemdziesiąt trzy czy A S dziewięćdziesiąt trzy, ten model wypada bardzo dobrze, chociaż dużą rolę może odegrać tutaj aspekt wizualny. Gitara ta posiada korpus wykonany z lipy i gryf wykonany z wschodnioazjatyckiego drewna o nazwie Nyatoh. Jest to materiał dość często wykorzystywany w tańszych gitarach, ale jakościowo nie jest zły. Sam gryf jest bardzo wygodny i nie jest lakierowany, co ja akurat uważam za zaletę. W opisie filmu zostawię link do szczegółowych specyfikacji tej gitary, ale z takich ważniejszych rzeczy mamy tutaj jeszcze dwa humbuckery Infinity R, które brzmią całkiem dobrze. Myślę, że mogą bez problemu być wykorzystywane w wielu różnych gatunkach muzyki. Zalety tej gitary to na pewno stosunek jakości do ceny, bo brzmi bardzo dobrze, jest wygodna i nie jest przesadnie droga, więc myślę, że jeśli zdecydujecie się ją kupić, będziecie zadowoleni. Wydaje mi się, że wygodny gryf to jest właśnie największy plus tej gitary, gra się mega wygodnie. Ale tak jak mówiłem wcześniej, dużą rolę może odegrać tutaj kwestia wizualna, bo jak spojrzycie na tę gitarę, to wydaje się ona troszeczkę łysa, szczególnie w porównaniu z takimi modelami jak A S siedemdziesiąt trzy czy A S dziewięćdziesiąt trzy. Według mnie brakuje tutaj pickguarda i nie podoba mi się, że pick-upy nie są przykryte. Może to też ma swój urok, ale według mnie czegoś tu brakuje. To już jest bardziej subiektywna opinia, ale myślę, że dużo osób się ze mną zgodzi, no chyba że ktoś lubi taki minimalizm.
Do tego pamiętajcie, że to jest najtańsza gitara z tej serii, więc cały osprzęt, pick-upy, klucze, wszystko jest dosyć dobrej jakości, ale nie jest wybitne. Ale mimo wszystko myślę, że gitara ta jest warta swojej ceny, więc jeśli znajdziecie ją gdzieś na Allegro czy O L X-ie w dobrym stanie, na pewno warto się nią zainteresować. Dobra, podłączmy ją sobie i zobaczymy, jak brzmi.
Jak widzicie, Ibanez A S pięćdziesiąt trzy to całkiem fajna i niedroga gitara elektryczna. Myślę, że sprawdzi się nie tylko dla początkujących, ale i dla bardziej zaawansowanych gitarzystów. Co ważne, jest ona dość uniwersalna, więc nieważne, czy lubicie bardziej bluesowe, rockowe czy alternatywne brzmienia, myślę, że będziecie zadowoleni. Jeśli szukacie tańszej gitary w tym stylu, sprawdźcie gitarę Harley Benton H B trzydzieści pięć. Niedawno nagrałem o niej film, więc jeśli chcielibyście go zobaczyć, gdzieś tutaj zostawię link. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że filmik się podobał i był pomocny. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, bo na pewno będzie tu się pojawiało dużo więcej recenzji gitar. Możecie też posłuchać mojego zespołu The Coastline, wszystkie linki są w opisie. Pozdro.